Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj przechodzimy do drugiego tematu, no dajmy na to, że naukowego. Po moim dowodzie podważającym hipotezę Riemanna 3/4 roku temu, to nadałem w dwóch częściach. Natomiast dzisiaj przeanalizujemy sobie prawo kursu granicznego, moje prawo, które Państwu daję do ręki, celem weryfikacji i zanalizowania tego prawa, żebyście Państwo wyrobili sobie zdanie, na ile będzie to narzędzie przydatne w dobie rozmaitych rekomendacji, analiz, w rozmaitych pismach ekonomicznych, giełdowych. Przechodzę do tematu. Proszę Państwa, tekst ja piszę w języku angielskim, ponieważ powinienem to dać na arXiv, tak jak poprzedni materiał antyrimanowski, <laughs> w skrócie mówiąc, ponieważ to jest platforma, która pasuje jak klucz do zamka. No niestety nie mam rekomendacji żadnych, a jeśli miałbym się o nie prosić, no to wolałbym w ogóle tego nie robić. Koledzy naukowcy nie lubią pracować na cudzych materiałach, a poza tym niewykluczone, że ktoś z nich tu się zainteresuje tym. Przy okazji wrócimy do tematu, jest to po angielsku, natomiast gdyby była taka potrzeba, poza moim tłumaczeniem, bo dla wszystkich Państwa, dla subskrybentów, dla osób, które nie mając co robić, tu trafią na mój kanał, no to ja to podam w języku ojczystym tych kilka zdań dotyczących tego prawa. Proszę Państwa, od dawna zadawałem sobie pytanie, czy można ustawić <clears throat> kurs graniczny spółki giełdowej jakimś modelem. Na skutek mojej sympatii do matematyki i statystyki matematycznej przyglądałem się wielu związkom i wydarzeniom na naszym rynku giełdowym pod właśnie tym kątem. Każdy z nas na pewno też nieraz zastanawiał się, jak można by było w przybliżeniu obstawić kurs spółki giełdowej, żeby na niej zyskać. Jakiś po prostu, jak to się mówi, szimel.
Do tej pory tego nie było. Mam nadzieję, że tym razem otworzymy wrota tej tajemnicy. W roku 2014 po dłuższej obserwacji wielu wybranych spółek zakiełkował mi pomysł kursu granicznego jako średnia arytmetyczna dwóch sił, o których niżej. W związku z czym podjąłem trud zebrania danych statystycznych w ramach WIG-ów 20 i 40. To wiadomo, to są dla tych Państwa, którzy nie wiedzą, o co chodzi, to są powiedzmy rejestry Warszawskiej Giełdy Papierów Wartościowych, które są grupowane te spółki według odpowiednich kryteriów. Stąd moje prawo, jak już wspomniałem, przewracamy te strony, fotografujemy dla tych Państwa, którzy się tym zainteresują spoza kraju. Stąd, tak jak powtarzam, moje prawo, jak już powiedziałem, oparte jest nie tylko na pomyśle, ale na weryfikującej go statystyce z lat 2014, 17, 18, a dotyczące tych właśnie WIG-ów. I mówi, gdy liczba analizowanych spółek na giełdzie, to mogą być wszystkie giełdy świata, byleby tylko wziąć i przeliczyć kursy na jedną walutę. Rośnie do n, a może być tylko jedna giełda. Na giełdzie rośnie do n nieskończoności, tym różnica między sumą ich wartości modelowych kursów według formuły, którą zaraz pokażę, a sumą ich kursów rzeczywistych zmierza do zera. Użyteczność tego prawa ogólnego jest na tyle jednoznaczna, że powyższe prawo możemy przenieść na spółkę indywidualną w zakresie modelu, bo jak powiadam, proszę zwrócić uwagę, jest to różnica między sumą ich wartości modelowych kursów według formuły jak niżej, formuła jeszcze nie zna, za chwilę będzie znana, a sumą ich kursów rzeczywistych zmierza do zera. Mamy już piątą minutę, proszę Państwa, muszę się spieszyć. Stąd, tak jak powiedziałem, możemy to przenieść na spółkę indywidualną i w ten sposób zyskać przy naszej cierpliwości dobre narzędzie. W konsekwencji <clears throat> Tak jak powiedziałem, użyteczność jest jednoznaczna, pomimo tego, że prawo dotyczy nie jednej spółki, ponieważ różnice przewartościowania jednych w stosunku do modelu znoszą się wzajemnie z różnicami niedowartościowania drugich. <clears throat> Matematycznie to wygląda tutaj tak, jak napisane. Czyli różnica sumy kursów rzeczywistych, a tych samych spółek kursów modelowych, gdy n zmierza do nieskończoności, wynosi 0. Limes, granica. <clears throat> No dobrze, to jesteśmy już na czwartej. Natomiast model jest substancja, średnia arytmetyczna substancji wizji. Co to jest substancja i wizja? Proszę Państwa, wziąłem te dwa, powiedzmy, elementy, które uważam, że w prawie odgrywają najważniejszą rolę. Desygnatem substancji, czyli odpowiednikiem, jest wartość księgowa. Ale wartość księgowa jest elementem raportów. Natomiast chodzi mi o to, żeby przefuntować do Państwa świadomości z tym prawem, abyście intuicyjnie chwycili, o co chodzi. Substancja kursu, czyli to WK, obejmuje prawidłowo sfinansowane funduszami własnymi, statutowym, rezerwowymi oraz niepodzielonymi zyskami materialne środki wytwórcze, zarówno środki trwałe, jak i środki obrotowe, w tym na przykład materiały, wyroby na składzie, gotówkę w kasie i na rachunkach bankowych. I ona daje akcjonariuszowi podstawową informację na temat rzeczowego potencjału spółki, niezbędnego do realizacji jej zadań, podczas gdy wizja kursu jest dwudziestokrotnością minimalnej psychologicznej opłacalności, czyli dwudziestokrotnością co najmniej 5% zwrotu z akcji, który jest równy zyskowi per 6 w roku. Ta dwudziestokrotność jest jak depozyt Bankowy, czyli 100%, który ma dawać co najmniej 5% odsetek rocznych. Dlaczego przyjmuję miarę 5% jako minimum psychologiczne zyskowności na giełdzie w działaniu kapitału? Ano dlatego, że jest to najmniejsza liczba pierwsza, która matematycznie pozwala w miarę szybko w wyobraźni, najmniejsza, minimalna, psychologiczna, wyliczać profit, a jednocześnie nie jest najmniejsza, bo jest to trzecia z kolei liczba pierwsza. Jeśli jest mowa o jakiejkolwiek kategorii zysku finansowego z kapitału prywatnego na giełdzie papierów wartościowych, to prawdopodobieństwo, że ktoś się zgodzi na zysk mniejszy niż 5% jest równe 0. Dlatego jest to psychologiczna bariera minimum zysku, występuje jako element mojego prawa kursu granicznego. Reasumując, aby wyliczyć wizję, trzeba przyjąć zannualizowany zysk spółki na jednej akcji, przemnożyć ją razy 20, aby dojść do tych 100% kapitału depozytowego. Oba powyższe elementy stoją na przeciwległych biegunach kursu. Substancja jest to składnik bierny, ukierunkowana na dopuszczalne minimum kursu oraz wizja jako element ekstensywnie czynny. I warto zaznaczyć, że ten drugi element, inaczej ta dwudziestokrotność zysku per share na akcji, na jednym papierze, ujmuje najważniejszą rzecz, która tkwi niejako w eterze. To jest know-how. To znaczy, jak w procesie technologicznym i menadżerskim zrobić, organizacyjnym inaczej i tak dalej, menadżerskim, żeby było ok z zyskami. I teraz ktoś zapyta, a skąd wiesz? Ja, proszę Państwa, nie jestem szpecem od robienia filmu, dlatego się opieram na segregatorze. Ktoś się zapyta, no a dlaczego to nie może być suma obu tych elementów, albo iloczyn, a może różnica? Dotąd tego też nie tłumaczyłem, poza przytoczeniem materiału statystycznego, próby losowej, którą prezentuję w załączniku 1 i 2. To jest próba na chybił trafił. Po prostu ja nie mam żadnego wpływu, jak są ułożone wigi, 20, 40, 30, wszystko jedno, i wziąłem z okresów na chybił trafił. I dowiecie się Państwo, co nam wyszło. Wszak kurs danej spółki nie jest na tyle mądry, aby sam od siebie ustawić się w środku tych dwóch biegunów. Kiedy jednak tę teorię rozbije się na elementy pierwsze, to łatwo dochodzi do odpowiedzi, dlaczego. Odpowiedź jest następująca.
Otóż inwestorzy przy zakupie danej akcji kierują się mocno wskaźnikiem C do WK, oczekując, aby ten parametr był mniejszy od jedności. Ale nawet wtedy, kiedy wynosi ten parametr na przykład 0,2, to przeciętny akcjonariusz tej akcji raczej nie kupi, jeśli nie ma ta spółka zysku lub nie rokuje jego uzyskania w najbliższym czasie. Wszak zysk oznacza możliwość pobrania dywidendy, a ta z kolei dalej gwarantuje okresowy skok kursu in plus. I tu właśnie, w tym właśnie kluczowym momencie dochodzimy do pola wzajemnego oddziaływania dwóch jednoczesnych sił ekonomii inwestora, a w szczególności dwóch sił psychologicznych, zachowawczej siły asekuracji na wszelki wypadek, na przykład likwidacji spółki, prawda, która to siła chce zakupić akcję w cenie przyległej do wartości księgowej, czyli substancji, oczywiście jeśli się uda jeszcze mniejszej, oraz druga siła jego zachłanności, determinowana wizją. Teraz Państwo widzicie, dlaczego ja nie mówię WK. Musiałem potraktować oba te czynniki, które w prawie działają wielokierunkowo, w dwóch różnych kierunkach, ale w jednym i tym samym liczniku. Substancja jako element kursu i wizja jako element kursu. Przez dwa to jest średnia arytmetyczna tych dwóch sił. Więc ta druga siła to jest jego zachłanność. Te dwie siły jak w przyrodzie. Uważam, że na giełdzie papierów wartościowych w naszej ekonomii działa przyroda, ogólnie rozumiana. I tak długo się one przeciągają, dopóki się nie ustawią średniej. Przykład. Spółka Novita na dzień 15 sierpnia 2020 miała swój kurs rzeczywisty 118 zł. My na podstawie prawa jak wyżej wyliczymy jej kurs graniczny następująco. Wartość księgowa według bilansu na ten dzień 50 zł. Zannualizowany zysk na podstawie wyniku półrocza to 9 zł na akcję. Jak łatwo wyliczyć, kurs graniczny wynosi 115. No bo 9 zł razy 20 180 plus 50 230 podzielić przez średnią arytmetyczną. Proszę zwrócić uwagę, że w tym dniu prawie 70% zleceń kupna była na tę wartość. Podobna sprawa była ze spółką Spółę, kiedy kosztowała ona około 400 zł. Natomiast przedmiotowe prawo ustawiło ją na pozycji stu kilkudziesięciu złotych daleko wcześniej, zanim się to stało.
Ja to prowadziłem. Zatem stanowiłoby bardzo dobre narzędzie dla cierpliwego inwestora. Przyjrzyjmy się, jakie w konsekwencji mogą być jeszcze implikacje wynikające ze sformułowanego prawa. Zastanówmy się mianowicie, ile wynosiłby modelowy kurs, gdyby spółka nie miała żadnego zysku rocznego i nic by nie wskazywało na to, że w najbliższym czasie miałaby go na pewno mieć. Wówczas wizja w naszym modelu byłaby zero, a zatem akcja spółki by była warta połowę wartości księgowej, prawda? No nie ma zysku, nie ma wizji, bo nie ma jak to wyliczyć. W związku z tym wartość księgowa podzielić przez dwa to jest połowa wartości księgowej. W przypadku, gdyby spółka miała stratę, wartość takiego kursu spadłaby do połowy różnicy między substancją a wizją. A w przypadku, gdyby wizja wynosiła stratę wyższą niż substancja, wartość jednej akcji spółki nie była warta nic, co oczywiste. Sformułowane wraz z załączonym materiałem statystycznym prawo jak wyżej jest materiałem nieoficjalnym, ponieważ żadna z gazet, do których to wysłałem w ubiegłych latach wraz z materiałem statystycznym, nie zamierzała tego drukować i podjąć próbę weryfikacji naukowej specjalistów, może dlatego, że chciałem za to pieniądze, wtedy chciałem, dzisiaj to robię za darmo. A może dlatego, że nie była dla nich nic jasna lub nic nie warta. Wyjątkiem była reakcja jednego z redaktorów Pulsu Biznesu, na pewno mnie pamięta, który napisał do mnie, że prawo jest bardzo ciekawe, nawet zaproponował mi jakieś wykłady, ale nazajutrz sprawa umarła śmiercią naturalną, jak to w Polsce. Reasumując, daje się zaobserwować, że wszędzie tam, gdzie jest nieobecny owczy pęd, kurs idzie do mojego prawa, kursu granicznego, tym bardziej, że prawo jak wyżej działa zgodnie z jego hipotezą, bo hipoteza mi przyświecała w momencie, kiedy dokonywałem pracy statystycznej na próbie losowej, co wynika właśnie z załączników. I proszę Państwa, takie zastrzeżenie, wyeliminowałem poglądowo po jednej spółce z każdego z tych załączników, zarówno z WIG-u 20 jak 40, z WIG-u 20 LPP, a z 40 Benefis, które moim zdaniem, z którym to zdaniem nie wszyscy się muszą zgadzać, żeby nie było niejasności. Z oczywistych względów kierują się tutaj własnymi prawami na skutek polityki insiderów. W moim przekonaniu tak to było w tym czasie, jeśli chodzi o LPP. Tudzież owczym pędem Benefit i cośkolwiek zniekształcały weryfikację sformułowanego wyżej prawa, choć jak to wynika z przytoczonych liczb, w ramach dopuszczalnej tolerancji statystycznej.
Tym bardziej, że jak to już dawno ustalono na początku mojego wykładu, wyjątki jedynie potwierdzają regułę. Proszę zwrócić uwagę, to co powiedziałem na początku, że prawo formuje prawidłowość, która okazuje się w całości przy analizie n spółek, gdy n idzie do nieskończoności. A zatem mając małą ilość reprezentacji analizowanych niezależnych zdarzeń losowych, stosuję tylko wyłączenie jednej spółki w każdym załączniku. To również daje do myślenia korzyść załączonego materiału statystycznego. Ale dziwiłbym się, gdybym tak nie mówił. Ostatecznie jestem twórcą tego prawa, jakie by nie było. Natomiast załączniki działają niezależnie ode mnie, to już Państwo wyciągniecie wniosek. W świetle tego wniosek generalny z załącznika numer 1, jeszcze stronę 15 zrobimy, bo tu jest bardzo ważna uwaga, prawda, z której wynika, że prawo jest nieoficjalne i dlatego, jeśli będziecie je stosować w swojej strategii na giełdzie, robicie to na własne ryzyko. Dopóki nie będzie to zafiksowane jako prawo naukowe. Niestety z tej pozycji startuję. No i wszelkie prawa zastrzeżone to jak zwykle. Proszę Państwa, lecimy do tego załącznika, bo czas mi ucieka, mam 2 minuty. Sami sobie później zatrzymacie to i wszystko zrobicie. W załączniku 1. Tu jest po angielsku, więc ja tylko to powiem po polsku, co trzeba. Różnica pomiędzy sumą kursów rzeczywistych na dzień 31.12, a sumą kursów modelowych według prawa jak wyżej, czyli kwota 670 zł w stosunku do kursów rzeczywistych 510 stanowi odchylenie rzędu 13%. 13,40. Natomiast już w dniu 5.7 2018 odchylenie jest wręcz minimalne, bo wynosi 7,4. Bo to jest 4,688 minus to i w stosunku do tego 4,688. Proszę Państwa, proste. Spółki, substancja, wizja, model na 31.12, kursy rzeczywiste 31.12, 17 rok i weryfikacja kursów rzeczywistych na 5.7. Tu są różnice, a te różnice ja wyciągam z globalnych sum. Proszę Państwa, to samo mamy tutaj. Tu jest WIG 20.
Na 39. I tu musiałem w związku z tym pomnożyć przez 1,33, przez 4 trzecie, żeby ustalić tą wizję. Sprawa jest taka sama. Tutaj po wyłączeniu LPP jest śmieszna, śmieszna różnica, a zatem prawo jest tutaj potwierdzone. Śpieszę się, bo ostatnim razem wczoraj przy 21 minutach mi przerwało ten cały ten. Teraz możemy jeszcze pogadać trochę. Tak. Tak. Proszę Państwa, dziękuję bardzo za uwagę. Proszę pisać komentarze. Proszę się zapoznać spokojnie z tymi załącznikami. To jest podstawowy mój gwóźdź. Nie do trumny, tylko do tego prawa. Gwóźdź, który to prawo przybija, moim zdaniem, do rzeczywistości, ale Państwo to sami zweryfikujecie. Z treści również wyciągnięcie wniosek. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.